Po opanowaniu ćwiczeń w pozycji leżącej musimy przejść do serii ćwiczeń stabilizacyjnych w pozycji stojącej. Najlepiej te ćwiczenia wykonywać jednonóż. Oto przykład jednego z nich, ćwiczenie rotacji wokół stawu biodrowego kończyny podporowej. Ćwicząca staje jednonóż, zgina kończynę w stawie biodrowym do kąta 90 stopni. Stopa jest ustawiona idealnie prosto. Mięśnie pośladkowe kończyny lewej są napięte, mięśnie brzucha napięte, mięśnie łopatek przy kątach dolnych napięte i ćwicząca wykonuje ruch rotacji zewnętrznej i wewnętrznej w stawie biodrowym kończyny podporowej i patrząc z przodu, koniecznie rzepka ma pozostać w jednej linii, tuż nad drugim palcem stopy. Jeszcze raz, rotacja zewnętrzna i 10 stopni rotacji wewnętrznej. I w drugą stronę. O tak. I odpocznij chwilę. I to samo ćwiczenie, te same zasady obowiązujące. Kończyna prawa podporowa i obrót wokół stawu biodrowego prawego. Rzepka cały czas patrzy do kamery. I rotacja wewnętrzna 10 stopni. Normą jest około 35 stopni rotacji zewnętrznej i 10 stopni rotacji wewnętrznej. Super, dziękuję. I to samo ćwiczenie widać będzie w kamerze pozycję stojąc bokiem. Patrząc z boku na ćwiczącą, podstawową zasadą jest utrzymanie linii tułowia i kończyny dolnej prostopadle do podłoża. Linia kostki bocznej stawu skokowo-goleniowego ma się pokrywać z punktem krętarza większego kości udowej przez cały czas wykonywania ćwiczenia. I wykonuj rotacja zewnętrzna, rotacja wewnętrzna. Cały czas krętarz ma być nad stawem skokowym. Kolano, czyli staw kolanowy, ma być wyprostowany. W tym przypadku warto, koniecznie, łopatki mają być ciągnięte w kierunku dolnym, stabilizując mi obręcz barkową. Łopatki ciągnięte w kierunku dolnym do pośladków.